Halo, halo, dzień dobry. Gdzie jesteśmy? No, jesteśmy w Pepco. Witam się z wami takimi spodniami, ale one są fajnie szerokie. Nowość jak nic, zobaczcie, nowa kolekcja. pięćdziesiąt złotych do rozmiaru, albo tam, o, zbliżę na metkę, bo prosicie o metki, ale to się układa. No i co myślicie? Mogą być ekstra. To jest absolutnie nowość, zobaczcie. O, czemu to się nie chce odwrócić? Mhm. Coś jeszcze tutaj? Tak, jeszcze coś widzę na nowości. I co to? No, serio, babo, naprawdę. Ale to nie jest nowość. No tak dołożyli pewnie do tych spodni, nie? Żeby było więcej. Chyba że rozcięcie po bokach, w sensie, że dwa rozcięcia. Już patrzymy na, na cenę. czterdzieści złotych. Koszula znamy, co? Tak, dobra, to nie powtarzam. Chociaż, tak, nie, one były, dobra. Ale dobra, wyjmę jak już. Ach. Tak, dobra, co powtarzasz, babo? Okej. Absolutna nowość to te spodnie. Tylko i wyłącznie. Jak wam je pokazać? Tu jeszcze widzę jakieś spódnice, ale to chyba są te, które pokazywałam ostatnio. Mhm. A to? Tak, to są te spódnice, które pokazywałam ostatnio. One też wjechały niedawno. Do rozmiaru dwa iks el za trzydzieści pięć złotych. Zobaczcie, pełna rozmiarówka. Akurat tutaj. Mają ładne te sznureczki. O, tutaj są też te spodnie. Czyli pełna rozmiarówka, także jak wpadły wam w oko, to szukajcie w swoim Pepco, bo o, zobacz, jakie to jest szerokie. Bo naprawdę to się prezentuje. Kamera tego nie oddaje, nie? Musiałby założyć. Może bym je założyła, ale jest w ogóle trzydzieści osiem? Ale ja wiem, czy mam tyle czasu. czterdzieści cztery, czterdzieści dwa, trzydzieści osiem. No jest, jakie to jest duże.
Dobra, wezmę je. Zmierzymy je, co? Ja bardzo lubię takie szerokie spodnie. Dzisiaj też mam na sobie takie dosyć szerokaśne, także no, ja nie potrafię odmówić szerokim spodniom. <laughs> Tak to się odmienia. <laughs> Jak coś, to tam poprawcie dziewczyny. Czarne koszuleczki wjechały, dwadzieścia pięć złotych, ale one były. A nie były. Nie kojarzę ich. Już mam na jeden na metkę. Mhm. Apaszki. Ach, dobra. Czy to jest nowość? Babeczki? siedemnaście złotych. Torbę pominęłam, bo znamy tę torbę, ale przyszła na cenę czterdzieści złotych. To znamy. W modnym wzorze, taka ala zebra. Podają, że nowość, ale my już to znamy, co? Ale my jesteśmy obeznane, dziewczyny, co? Tam z tyłu jeszcze coś jest. Co to jest? O dobra, jest coś nowego. Czekajcie, wyjmę to. Tak wiecie, żeby sobie zarzucić na chłodny wieczór. O, czterdzieści złotych. No. Prążek, długi rękawek do rozmiaru L. Ale to jest duże L, zobaczcie. Poza tym to się nie zapinamy, nie? Tylko zarzucamy, także, także można próbować. Nawet z większym rozmiarem. Ok, już mam na jeden na metkę. Moment, moment, tylko odwieszę. Dawaj, babo. Okay. W ogóle byłam w Carrefourze. Zrobiłam mierzymy w Carrefourze. Powiem wam, potem się zorientowałam, że same lacze przymierzyłam, ale no już dobra. Jak już się schylałam, to wrzucę. O, o, ja chciałam takie przymierzyć. No oczywiście, że tak. To są te, które trzydzieści pięć złotych. Mhm. Ja już je pokazywałam w jednym Pepco, były tylko w rozmiarze czterdzieści dwa. No. Okej, dobra, też je przymierzę. A to jest rozmiar czterdzieści dwa. Ciekawe, czy jest trzydzieści osiem. Też są ekstra. Świetną nogawkę mają i one tak cieniutkie są w sensie, nie? trzydzieści sześć to nie. Ale jak będzie trzydzieści osiem, to sobie zabierzemy. Moje pierwsze mierzymy z Pepco, serio. Jeszcze nie byłam w przymierzalni w ogóle w Pepco. Ale gaciora szerokiego to ja sobie nie odmówię. O, zobaczcie, jak to fajnie. Jakie to jest cienkie. O, widać? O, zobaczcie. Ach, dobra. To jeszcze sobie zabierzemy to. A tu pyk, nie ma przymierzalni. <laughs> Nie no, chyba jest, co? Nie no, chyba musi być. W każdym Pepco jest. Ale tak jak mówię, jeszcze nie korzystałam. Tutaj O, tutaj coś jest. A co to za bluzeczka? Jakaś nowość. Rozmiar S. trzydzieści pięć złotych. Taka troszeczkę postrzępiona, ale pokażę Wam, jaki fajny rękawek. Kolor ekstra. No i do rozmiaru dwa iks el. Z tyłu z takimi przeszyciami. Jedna jedyna, także no, wzięcie miała na pewno. To znamy, to pomijam. A to? Zaraz zobaczymy. Było dziewczyna? Do rozmiaru trzy iks el. Mhm. I trzydzieści złotych. Dobra. Tak, to jest w ogóle rozmiar dwa iks el. Dużo to jest? Na dwa iks el takie? No nie wiem. Jeszcze taka bluzeczka z ładnym wykończeniem. O, zobaczcie. Mhm. Najazd cena. Do rozmiaru dwa iks el za dwadzieścia pięć złotych. Co myślicie? Też tylko dwie zostały, także no było branie konkretne. O. No ale to samo, dwadzieścia złotych do rozmiaru dwa iks el. To jest akurat eleczka. Ma taki ładny guziczek z tyłu. Ładny kolor, w sensie te kolory się sprzedają latem, nie? Ja bardzo lubię taki kolorek. No to też znamy, tylko przypomnę cenę. Do rozmiaru dwa iks el. dwadzieścia złotych. Mhm. piętnaście. No jasna cena do rozmiaru trzy iks el. A tu są w ogóle, każda inna jest. Tak wam tylko pokażę, nie? Tak? Tak, każda inna. I cena ta sama, nie? A to to w ogóle ma takie, zobaczcie. To się tak ładnie mieni. To jest taki cekin jak gdyby. Do rozmiaru trzy iks el za dwadzieścia pięć złotych. Okej. Patrzcie, perła. Ciekawe, czy to się podobało. Która sobie kupiła? Ja tak nie wiem. Ja nie lubię pereł, nie? czterdzieści złotych. O, kiecki. Ale to jest w ogóle duży dział damski. Zobaczcie, ile tych kiecek w ogóle wjechało. Czyli co, podobają się te kiecki. Mhm. Co tu jeszcze chcemy? Tutaj nic, bo wszystko pokazywałam w poprzednich przeglądach. Możecie sobie wrócić. A nie powtarzamy, nie? Babeczki, nie powtarzamy. Tylko wam najadę na te kiecki, nie? Ale one już były. Ja już je pokazywałam. Przypomnę tylko cenę, czterdzieści złotych.
A tutaj siedemdziesiąt. Czekajcie, bo myślałam, że mam telefon. Tak, jednak mam. Czekajcie. Dobra, będę musiała kończyć, ale tak sobie tutaj jeszcze tylko zerknę. No to zestawy Barbie, zobaczcie. Pokazywałam ostatnio, to jest najnowsza kolekcja, ale tego różowego. A bluzę widziałam, tak? Do tego są jeszcze gaciorki. Krótkie czy długie? Chodźcie, zobaczymy. A, to są długie zestawy. No dobra. Kto ma u siebie już kolekcję Barbie? Spojrzymy tylko sobie na cenę i tym zestawem kończę. Także już sekunda. Macie ochotę, to zostawcie coś po sobie. Będzie mi bardzo miło. Jakiś like, subskrypcję, komentarz. Za czterdzieści złotych do rozmiaru dwa iks el. A bluza czterdzieści złotych do rozmiaru trzy iks el. Miałaś mierzyć. Dobra, to jeszcze idę przymierzyć. To tak szybko widzimy się w przymierzeniu. Nie wiem, czy to jest nowość, ale tak wam tylko pokażę. Na takim obcasiku za sześćdziesiąt złotych. Co to jest za rozmiar? trzydzieści osiem. Mierzymy? Mierzymy. Skarpetę mam. Co nam zależy? Chodźcie. A to w przymierzalni przymierzymy, co? trzydzieści osiem i jeszcze takie jest, są. Dobra, to też sobie zabierzemy. trzydzieści osiem. Okej. Idziemy do przymierzalni. Chodźcie. Czy aby wolna? Wolna. O, jakie to mają fajne przymierzalnie, zobaczcie. Ekstra. Serio? Taka przestrzeń przymierzalni? No mega. Dobra, to ściągam mój plecak. I, i mierzymy. A już wam pokazuję, co mam. Czy mam skarpetę? Mam nadzieję, że mam. Tak, mam. Skarpetę jest zawsze ze mną. <laughs> Dobra, mamy tak. Takie klapeczki. Mhm. I takiego bucika. Ale jak fajnie wyszło. Bucik do czarnych, a klapeczki do jasnych. Dobra, to za chwilę przymierzę i już wam pokazuję. Mhm. O. Dobra, mierz babo, mierzę. Czekajcie chwilę. Ten niebieski to nie wiem, po co mi tutaj, tylko mi to przeszkadzasz teraz. No ale dobra, jak już go wzięłam, to niech stoi. <laughs> Tylko nie podglądaj. No a teraz sobie przypomniałam, że potrzebuję dwóch skarpet. Bo przecież chcę przymierzyć dwa buty, nie? Ale czy ja mam dwie skarpety? Nie mam. Ach, czekajcie, muszę poszukać. Dobra, nie było tematu, jednak nie potrzebuję drugiej skarpety, choć mam. Znalazłam, bo one są, o, spięte, ale dobra, przecież to jest guma, babo. Okej, to zakładam. <laughs> Serio. Jakaś ty nieogarnięta.
O, dobra. A już widzę, że... A, a teraz klapicha, zobaczcie. Na mojego haluksa odpada. Ale rozmiar dobry. Mam już te białe spodnie na sobie. Ale pokażę Wam bucika, nie? Na tej stopie. Z mniejszym haluksem lepiej, co? Tak. O, zobaczmy od razu w lustrze. Czekajcie. Mhm. No i teraz spodzień. Za długi. Ale na mnie jest większość spodni za dużo. O. Ach, może tak? O, będzie lepiej? Tak się prezentują spodnie. Fajnie szerokie są. I to jest cała ich fajność. <clears throat> Chyba musiałabym mieć rozmiar mniejszy. Ale już mi się nie chce mierzyć. Ale jeśli chodzi o... No. Co myślicie? <clears throat> Tak się prezentuje tył. Widać coś? O, tak Wam pokażę. Dobra, ściągaj, babo, zakładamy te czarne. Ja już jestem, nie mogłam sobie poradzić z tym butem, bo tutaj jest taki paseczek i trzeba tam wcisnąć stopę, żeby on tak ładnie tutaj szedł, a ten drugi dopiero zapinamy tu. No i jak ten bucik? Na lewej, na prawej wiadomo, że no jest tragedia, nie? Ale bucik na obcasiku nawet fajnie, powiem Wam, się chodzi. No, dziewczyny, macie mniejsze haluksy, ewentualnie piękne stópki, to zwróćcie uwagę. A to są te czarne spodnie. Bo jak się naschylałam dzisiaj. Czekajcie, poprawię się tylko. Dla mnie za wąskie. Ja chciałam jeszcze szersze, także nie. W ogóle sobie przyjdę, bo one też są za długie, nie? No ale na mnie, ja mam sześćdziesiąt dwa centymetry wzrostu i to jest rozmiar trzydzieści osiem. To nie wiem, czy wam powiedziałam, nie? Mhm. Czekajcie, może ściągnę to tu. Jejku, jak ja jestem pokopana w tych włosach. O.
No nie wiem, piszcie. Dobra, rozbieram się. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć.